Hej, witajcie mordeczki, z tej strony Kodmicda i w dzisiejszym materiale powiemy sobie trochę o tym wielkim statku i porywaniu miejscówek. A jeszcze szybko, przed przejściem do ogólnego tematu tego oto odcinka, chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki do góry pod tym filmem, o subskrypcji z dzwoneczkiem oraz o wpisaniu mojego unikalnego kodu twórcy w sklepie Fortnite, czyli Miigao. Z góry dziękuję każdej osobie, która wykona te czynności, a teraz na ekranie macie jeszcze 5 największych kozaków, którzy wspierają mnie w sklepie Fortnite z kodem Miigao. Jeżeli to właśnie ty chcesz się tutaj pojawić, to wyślij zdjęcia z zakupami z moim kodem na Discordzie na specjalnym kanale, a ja już nie przedłużam i lecimy do odcinka. A więc, jak sami dobrze wiecie, jakiś czas temu było naprawdę bardzo i to bardzo głośno o wydarzeniu z tym wielkim statkiem nad mapą i ogólnie z porywaniem miejscówek. Do tej pory jednak wydarzenie to nie pojawiło się jeszcze w grze, a co ciekawe miejscówki, o których jest tutaj mowa, po części są już porywane właśnie przez ten statek matka. W dzisiejszym filmie na kanale postaram wam się przedstawić, dlaczego w grze nie pojawiło się jeszcze wielkie wydarzenie z tym statkiem, czyli ogólnie wydarzenia sezonowe, jeżeli miałoby się pojawić, to kiedy. Na początku jednak zaczniemy sobie od tematu wydarzenia, ponieważ chciałbym tutaj wytłumaczyć osobom, które ciągle piszą komentarze Miigao, kiedy pojawi się event z tym wielkim statkiem. Niestety, ale na ten moment nie będzie takiego wydarzenia i co najważniejsze tutaj, to nie pojawi się ono w przeciągu kilku kolejnych dni, a nawet i kilku następnych tygodni. A tylko dlatego, że ten statek matka obecnie porywa miejscówki, które są na mapie Fortnite i porwanie miejscówek będzie takimi długimi zmianami, które będą zachodziły z każdego dnia na kolejny dzień. To znaczy, że statek matka codziennie będzie robił jakieś zmiany na naszej mapie, tak jak przez ostatni czas porywał siorbane i po porwaniu zmieni swoją lokalizację na kolejną nową miejscówkę, która jest na mapie. Dodam tutaj, że film, który teraz oglądacie, został nagrany przed porwaniem Wielkiej Wyspy na siorbanych szuwarach, ale z tego co mi wiadomo, w ostatni wtorek została ona porwana do środka statku. Od tamtego momentu ten największy fragment siorbanych znajduje się w samym środku tego statku, w sensie tam, gdzie jest rozgrywana ta minigierka, ale ten temat znamy już dokładnie od dwóch ostatnich tygodni. Osoby, które oglądają moje filmy, wiedziały, że po aktualizacji pojawiły się wyzwania legendarne 10 tygodnia, oczywiście w plikach gry, które wskazywały właśnie, że ten fragment trafi w tamto miejsce. No i tak też się stało, ponieważ wyzwania te są już w grze od bodajże ostatniego wtorku, o ile już tam są, i to właśnie wtedy statek ten przestał porywać wyspy, które znajdują się w tamtym miejscu. Jeżeli uda mi się to nagrać, to teraz w tle zobaczycie kilka przebitek z tamtego miejsca i jak możecie zobaczyć, nie ma już tego największego budynku na naszej wyspie, ale tutaj spokojnie. Wyspa ta w późniejszym czasie będzie miała szansę powrócić na mapę, ale do tego tematu przejdziemy sobie w dalszej części tego oto odcinka, ponieważ teraz musimy przejść do kolejnej miejscówki, która jest na mapie. Tym razem mowa tutaj o koralowym kasztelu, który będzie kolejnym celem dla tego wielkiego statku i już na dniach, o ile statek ten już tam jest, to zacznie porywać kolejne wyspy w tamtym miejscu.
Czas trwania od momentu pojawienia się antygrawitacji wyniesie około 7 dni, tak samo jak w tym przypadku, i zaraz po tych 7 dniach statek znowu porwie największą wyspę na tamtym miejscu, a resztę pozostawi na mapie. Nie jestem też pewny, jak to tam dokładnie będzie wyglądało, ponieważ obecnie statku tam jeszcze nie ma lub dopiero tam trafił i laser, przez który są one porywane, dopiero zacznie je porywać. Z kolejnych ważnych rzeczy w tym temacie to to, że zmiany te będą zachodziły w grze bez żadnej większej aktualizacji, czy to nawet mniejszej aktualizacji zawartości, które trafiają do gry. A tylko dlatego, że jest to po prostu stworzona gotowa animacja i tylko w pewnych momentach są aktualizowane pliki gry, także po wejściu do kolejnej rozgrywki możemy zobaczyć już te mniejsze zmiany na naszej wyspie. Przykładowo wyspy na siorbanych szuwarach, zanim zostały porwane przez ten wielki statek, zostały kilka razy obrócone i nikt, ale to dosłownie nikt nie zobaczył tego na żywo, a zmiany były widoczne dopiero po wejściu do kolejnej rozgrywki lub ponownie do gry. Tak samo też nie zobaczymy głównego porwania przez ten wielki statek, ponieważ wszystkie te zmiany zostaną wprowadzone wraz z ponownym wejściem do gry, czy to nawet ponownym wejściu do nowej rozgrywki. No i teraz jest jeszcze jedna i to ostatnia miejscówka, po której będziemy mogli, ale tutaj mówię mogli, spodziewać się kolejnego niedużego lub nawet dużego wydarzenia na koniec tego oto sezonu. A chodzi tutaj dokładniej o kukurydziany kompleks, który jako ostatni zostanie porwany przez statek matkę i to właśnie tam zajdą ostateczne zmiany, które statek wywoła na naszej wyspie. W tamtym miejscu będą zachodziły dokładnie te same zmiany, co w ostatnim czasie na mapie, czyli statek matka przyleci, wyciągnie wyspę z mapy i po kilkunastu kolejnych dniach przeniesie je tak wysoko, aż w końcu porwie największy fragment. Jednakże to właśnie w tamtym miejscu jest jeszcze jedna kluczowa postać, która już teraz planuje kontratak na ten wielki statek i mowa tutaj dokładnie o postaci pod nazwą Dr. Sloan. Po ostatniej aktualizacji 17.30 w plikach gry pojawiły się pliki dźwiękowe, które wskazywały na to, że mówi ona o planie kontrataku na ten statek matka i dodatkowo wspomina tam o konsekwencjach jego zniszczenia. No i teraz będziecie mogli ponownie odsłuchać i zaraz jak skończy się ten dźwięk, wrócimy sobie do niego, ponieważ z tym wszystkim jest powiązana naprawdę ciekawa teoria, która może, no tutaj mówię, może się sprawdzić.
Jeden szczegół. Jeśli strącimy statek matkę, lądowanie awaryjne nie pójdzie gładko. Miliardy ton płonących szczątków spadających na wyspę na pewno sprawią kłopoty. Musimy znaleźć sposób, jak ograniczyć potencjalne ofiary bez zdradzania się. Użyj wyobraźni, ufam ci. A skoro mowa o zaufaniu, nasz kret wciąż działa. Dopóki go nie znajdziemy, nigdy nie będziemy bezpieczni. Wiesz, co robić. Powodzenia, będzie potrzebne.
A dokładniej chodzi tutaj o to, że w momencie, w którym statek porwie tamtą miejscówkę, Dr. Sloan będzie chciała wcielić swój plan kontrataku, ponieważ jej miejscówka zostanie no bardzo i to dosłownie bardzo zniszczona. Do tej pory planuje ona jeszcze jakiś dobry plan na zaatakowanie statku bez zniszczenia naszej wyspy i obecnie nie znamy żadnych większych szczegółów poza tym, co obecnie znamy z plików gry. Prawdopodobnie kolejne aktualizacje wprowadzą kolejne pliki dźwiękowe, w których poznamy więcej szczegółów na ten temat i powiem szczerze, teraz wszystko łączy się w jedną i to dosłownie jedną wielką całość. Chodzi tutaj dokładniej, że statek porywając ostatnią miejscówkę natknie się na agentów i Dr. Sloan, którzy będą chcieli wcielić swój plan ataku i rozpocznie się wielka wojna pomiędzy kosmitami, no i oczywiście agencją, która jest na mapie.
My będziemy po stronie Dr. Slone i tak samo jak kiedyś atakowaliśmy Galactusa, teraz będziemy atakować ten statek i próbować go wypędzić z całej naszej planety lub go po prostu zniszczyć. Teoria ta jest naprawdę mega mocna i co najważniejsze bardzo prawdopodobna, a dodatkowo teraz w grze no już musi pojawić się jakieś większe wydarzenie, które podsumuje ostatnie zmiany, które pojawiały się w grze. Ostatnie takie wydarzenie było na początek sezonu 6 i kolejne maksymalnie pojawi się na start sezonu 8 lub właśnie na koniec tego sezonu i stawiam tutaj bardziej właśnie na koniec tego obecnego sezonu 7. Będzie to dobry moment na wprowadzenie wydarzenia, a do momentu, w którym statek porwie ostatnią miejscówkę, jest jeszcze dużo czasu, więc wszystko będzie działo się dopiero w przeciągu kilku kolejnych tygodni. W kolejnym tygodniu do gry trafi nowa aktualizacja 17.40, która wprowadzi więcej informacji na ten temat i dopiero wtedy na kanale pojawi się aktualizacja całego tego tematu i ogólnie wydarzenia. Dodam tutaj, że nie obiecuję wam, że w grze pojawi się jakiekolwiek wielkie wydarzenie, ale wszystko obecnie wskazuje na to, że w grze będziemy mogli zobaczyć no mega fajne wydarzenie na żywo. A i jak coś, to w przypiętym komentarzu pod tym oto odcinkiem będę dawał wam aktualizację odnośnie pozycji na mapie tego statku, ponieważ z dnia na dzień przemieszcza się on o naprawdę dużo. Wydaje mi się, że obecnie jest on albo nad Koralowym Kasztelem, albo dopiero w połowie drogi, ale na pewno wiem tyle, że statek ten porwał już Siorbana i zaczyna lecieć w inne miejsce na mapie. Gdzie dokładnie, to nie wiem, ale jeżeli chcecie kontynuację tego tematu na kanale, to napiszcie w komentarzu pod tym odcinkiem event, a nie dość, że pojawicie się w kolejnym filmie z tym tematem, to nagram taki odcinek. Nie wiem, kiedy film trafi na kanał, ale możecie się go spodziewać dopiero po nadchodzącej aktualizacji 17.40, która trafi do gry już nadchodzący wtorek o godzinie 8 lub 10 rano naszego czasu polskiego. Dodatkowo, jak z każdą aktualizacją, na kanale pojawi się z niej live, tak więc jeżeli zainteresuje was ten temat, to zapraszam was do subskrypcji z dzwoneczkiem, a na pewno go nie przegapicie. Wracając jeszcze na chwilkę do tematu tej wyspy, o której wspomniałem wcześniej, czyli tej wielkiej wyspy na Siorbanych Szuwarach, która została porwana, to wydaje mi się, że zostanie ona przywrócona na mapę w momencie, kiedy statek Matka zostanie zniszczony. Nie jestem pewny, ale pamiętajcie, że ta teoria jest obecnie najlepszą, która pojawiła się na Twitterze i powiem szczerze, jestem w stanie w nią uwierzyć, a dodatkowo w grze niebawem pojawi się kostka Kevin. Jej temat poruszyłem we wczorajszym filmie na kanale, na który was gorąco zapraszam i ogólnie wspomniałem o tym tutaj, ponieważ to też jest powiązane z tym wielkim statkiem, który wisi obecnie nad mapą. Na ten moment to wszystkie najważniejsze informacje dotyczące tego wielkiego statku, który jest nad mapą i ogólnie porywania miejscówek w ostatnim czasie. Pamiętajcie, że o wszystkich nowościach związanych z tym tematem jak zawsze będę informował was na bieżąco w kolejnych materiałach na kanale, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli macie jakieś ciekawe informacje z świata Fortnite, to dajcie mi znać na Discordzie lub na Instagramie w prywatnej wiadomości. Wszystkie linki znajdują się w opisie tego materiału. I co, to chyba wszystko w dzisiejszym materiale. W komentarzach dajcie koniecznie znać, co sądzicie o tych zmianach i czy według was zmiany te są jakoś bardzo interesujące, czy może jednak nie. Pamiętajcie też, że już jutro o godzinie 11:05 na kanale pojawi się nowy materiał z Fortnite'a, tak więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to będę wam mega wdzięczny za zostawienie łapeczki do góry, tam na dole, tak aby ten odcinek trafił do większego grona odbiorców. A ja wam dziękuję Za oglądanie i pamiętajcie, by wpadać na moje poprzednie materiały z Fortnite'a na naszym kanale. Yo!